Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwą wykupione bronxy i whiskacze.
Zadanie dwadzieścia cztery z egzaminu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Brzmi jak brzmi. Tutaj mamy oczywiście dalej organiczną i na, po-, na poniższym schemacie przedstawiono ciąg takich przemian. Oczywiście tutaj, no jak widzimy, jest to na pewno reakcja estryfikacji i część, która, e, pochodzi od kwasu, no to jest, powiedzmy, że ta nasza część. Tak sobie możemy podkreślić. No oczywiście chodzi mi tutaj o, o, o ten kawałek dosłownie. Także to jest część pochodząca od kwasu, a to jest część pochodząca od alkoholu, do tego jeszcze drugorzędowego, no bo ten atom węgla połączony jest z dwoma innymi węglami, czyli tutaj musiał być alkohol drugorzędowy, może sobie to skopiuję. No, no będzie ok. Czyli tak, tutaj musi być alkohol drugorzędowy, więc tutaj sobie O H dopiszemy. Może nie czerwonym, może normalnym. O. No i dobra, czyli tu powinien być alkohol. O. E, wcześniej no to było podstawianie wody, oczywiście. No i wcześniej była reakcja z H B R-em, czyli tutaj musiał być związek z podwójnym wiązaniem o trzech atomach węgla, tak samo jak tutaj. Ja sobie już to ręcznie napiszę. Czyli żeby dołożyć do tego H B R-u, no to w miejscu A powinien być ten związek. Jeżeli się przejęzyczyłem, to sorry. Wybaczcie, ale tutaj powinien być ten oto związek właśnie. No, może tak zrobimy jakąś ala strzałkę. E, no właśnie, no jak podłączymy H B R, no to w tym miejscu będziemy mieli tak samo trójwęglowy, tylko że z bromem podłączonym do drugorzędowego atomu węgla, zgodnie z regułą Markownikowa. No dobra, no to wygląda na to, że mamy to. Dobra, chyba nic nigdzie nie, nie walnąłem się. Napisz wzory półstrukturalne grupowe związków oznaczonych. Dobra, no to po prostu trzeba je tam wkleić, czyli to tu. Związek B, no to to. Dobra, i związek C, no to to co tutaj mieliśmy, czyli nasz alkohol. No i ta część zadania już za nami. Teraz mamy tutaj mechanizmy jeszcze. jeden i dwa. No właśnie, no to co? Reakcja jeden to na pewno jest addycja H B R-u do podwójnego wiązania, więc addycja po prostu wpiszemy. O.
Okay. No i jeżeli nie widzieliście filmu z mechanizmami, no to zapraszam, jak nie zapomnę, to wam tutaj gdzieś wrzucę linki wyjeżdżające, czy tam w opisie, ale mówię, jak nie zapomnę, jak zapomnę, to się przypomnijcie, robiłem filmy z mechanizmami, nie do końca w taki sposób, jak tam e, robicie w szkole, ale chodzi o to, żebyście dostali punkty, w dwadzieścia minut da się tego samemu nauczyć z moich filmów bez żadnego problemu. Ważne, żebyście nie przewijali, wzięli kartkę, długopis i robili ze mną. No dobra, no to reakcja dwa w takim razie, czyli tutaj ta reakcja, no to będzie to substytucja, zamiana bromu na grupę O H oczywiście, więc reakcja wymiany, takiej organicznej. No, piszemy substytucja po prostu. Tradycyjnie. No i przy addycji, jak spojrzymy sobie na tą drobinę, no to miejsce, gdzie a, a jest miejsce ataku, czyli tutaj, no nie posiada żadnych wolnych elektronów tutaj w okolicy, w związku z tym jest to addycja elektrofilowa. No dobra, no i teraz tak, e, tutaj grupa O H z kolei atakuje miejsce, gdzie są wolne elektrony, czyli mówimy o, o wolnych elektronach, więc no ta drobina już nie jest raczej elektrofilem teraz, bo ma już elektrony, czyli chciałaby się tych elektronów w zasadzie pozbyć, więc będzie szukała dodatnich ładunków, czyli jąder atomowych, no i to jest nukleofilowa. No oczywiście nukleus to jądro, także w ten sposób wpisujemy. No i to tyle w tej części. W tym zadaniu już więcej nic nie ma, także żegnam się z wami, dajcie suba, łapę w górę albo w dół, cokolwiek napiszcie w komentarzu, będę wdzięczny i do następnego filmu. Cześć!
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewrót wykupione bronxy i whiskacze.